Echo Deck, druga noc. Minęły trzy tygodnie od incydentu. Zgłoszenie w raporcie zostało sklasyfikowane jako anomalia akustyczna klasy C, czyli nic, co wymagałoby interwencji. Ale to, co słyszeliśmy, nie było anomalią. To było coś żywego. Henders od tamtego dnia unikał kontaktu wzrokowego. Mówił mało, pił dużo. Zmieniono mu przydział, wysłano go do dowództwa w sektorze Delta. Ale zanim odleciał, zostawił mi coś w szafce. Stary, zmatowiały pendrive danych oznaczony symbolem E dziewięć A. W środku tylko jeden plik audio. Nie była to rozmowa ani komunikat. To był dźwięk, ten sam jęk, który słyszałem tamtej nocy, ale tym razem pod spodem słychać było jeszcze coś. Tętno. Powolne, głębokie, jakby nagrane przez sonar w ciele żywego organizmu. Sz. Powrót do Echo Deck. Hal odmówił powrotu. Nie mam zamiaru znowu słyszeć, jak coś oddycha za moim karkiem, powiedział. Więc wróciłem sam. Echo Deck został oficjalnie odcięty od sieci zasilania. Nikt tam nie zaglądał od miesięcy. Brama perymetru była zaplombowana, ale to nic trudnego dla kogoś, kto znał kody awaryjne. Wewnątrz panowała wilgoć i półmrok. Sufit przeciekał kondensatem, a ściany pokrywał nalot biologiczny, który nie przypominał żadnej znanej formy glonów. Pod stopami chlupała woda. Nie było słychać nic, żadnych generatorów, żadnego wiatru. Tylko pulsujący szum w tle tak niski, że czułem go w klatce piersiowej. Na końcu korytarza przy włazie do sekcji dwanaście E znalazłem znak. Dziecięcy odcisk dłoni w rdzy, mały, jakby ktoś kiedyś przycisnął dłoń do ściany i zostawił ślad. Ale powierzchnia wokół była świeża. Nie mogła mieć lat. Przyłożyłem hełm z funkcją echosondy. Dźwięk odbił się od struktur i wrócił w sposób nienaturalny. Z opóźnieniem, jakby coś ogromnego poruszało się w głębi. Wtedy zobaczyłem to po raz pierwszy. Kontakt. Z sufitu zwisały przewody. A może nie przewody. Czarne, wilgotne pnącza przypominały kable, ale gdy się zbliżyłem, jedno z nich drgnęło. Powoli odsunąłem się, a światło latarki przesunęło po czymś, co wyglądało jak półprzezroczysta błona. Za nią wewnątrz ściany majaczyła ludzka sylwetka. Drobna. Dziewczęca. Zrobiłem krok do tyłu i wtedy błona pękła. Z wnętrza wysunęła się dłoń. Nie była ludzka. Za dłonią podążyło ciało, cienkie, pokryte półprzezroczystą tkanką jak larwa, która nigdy nie powinna dorosnąć. Z ust wydobył się znajomy jęk, ten sam, który słyszeliśmy tamtej nocy, tylko tym razem głośniejszy, bliższy, żywy. Padłem na kolana i odbezpieczyłem broń impulsową, ale zanim zdążyłem strzelić, stwór cofnął się do ściany. Nie w panice, lecz jakby przez nią przeniknął.
Znalezisko. Wycofałem się na zewnątrz, ale w korytarzu czekało coś jeszcze. Na betonie leżał stary identyfikator pracownika. Inże L. Marksen, konstruktor sekcji Echo, status zaginiony dwadzieścia dwa lata temu. Na rewersie dziecięcy rysunek. Mężczyzna i dziewczynka trzymający się za ręce, pod spodem podpis Tato i ja, Echo Street. W tym momencie z głośników awaryjnych dobiegł szept. Niesystemowy, niecyfrowy, ludzki. Tato, wróciłeś. Światła zgasły. Kiedy ponownie się zapaliły, zauważyłem, że ściana, przez którą wcześniej przeniknęła istota, pulsuje. Jakby coś oddychało wewnątrz. Zostawiłem wszystko, hełm, rejestrator, notatki i uciekłem. Epilog. Tydzień później sektor dziewięć Echo został całkowicie odizolowany. W raporcie podano zanieczyszczenie biologiczne nieznanego pochodzenia. Zastosowano kwarantannę klasy Theta. Nikt już nie mówił o dziewczynce. Ale czasem, gdy wiatr przechodzi przez doki, słychać coś, co przypomina śmiech dziecka, przechodzący w przeciągły jęk. Taki sam jak wtedy. Hal powiedział, że to tylko echo. Ja wiem, że to nie echo. To coś, co wróciło do domu.